Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dawno nie było żadnego odcineczka, dlatego dzisiaj sobie mm, zrobimy taki mały odcinek z mm, modów do Minecrafta, właściwie modu Super Tools, mm, który dodaje nam właśnie różne zbroje, narzędzia. No i zaraz wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda, jak ten mod zainstalować. Po pierwsze, co to link macie w opisie. Pierwszy link w opisie to jest właśnie link do, do strony z tym modem. Zjeżdżamy sobie w dół, to możecie zobaczyć właśnie, co on daje, czyli że możemy budować różne narzędzia z te, takich rzeczy jak na przykład redstone, emerald czy lapis. I następnie, następnie widzicie tutaj zbroje jakieś, tego typu rzeczy. I tak, jest to mod na wersję tutaj jeden piętnaście dwa, więc na jedną z tych właśnie najnowszych wersji. I tutaj naciskamy po prostu, żeby pobrać na wersję właśnie jeden piętnaście. Tu nam się wyświetli, naciskamy download. Kiedy nam się to już pobierze, będziemy to mieli tutaj. Wpisujemy procent appdata procent. Otwieramy ten folder. Ok. No i mamy Minecraft. Mamy mods. I tutaj wrzucamy ten właśnie, po prostu przeciągamy to tutaj do tego folderu. Ja już to wcześniej sobie zrobiłem. I odpalamy oczywiście naszego Minecrafta w wersji Forge. Musicie pamiętać, żeby odpalić to w wersji Forge. Odpalamy po prostu, włączamy <clears throat> i wszystko powinno nam się samo zainstalować. Nam się właśnie będzie instalować wszystko. <clears throat> Chwilę to właśnie zajmie. No. I tak to właśnie wygląda. Mm, Ogólnie właśnie chciałem wam, wam coś jeszcze powiedzieć, a trochę w sumie też przeprosić, że dawno odcinków nie było, ale ostatnio miałem dość duże, znaczy duże, no miałem problemy z gardłem przez jakieś dwa tygodnie. E, dość mało mówiłem, <laughs> tak szczerze, gardło mnie bolało i no i tak to wygląda. Okej. Ale teraz postaram się, żeby odcinki były w miarę regularnie i, i, i no i tak to będzie wyglądać. Dobrze, no i mamy tutaj w moc, jak widzicie, nasz mod się zainstalował, zainstalował Super Tools i po prostu wchodzimy w single player i tworzymy nowy świat. Możemy go sobie włączyć i, i, i e, niech nam się tylko załaduje i zaraz wam pokażę mniej więcej, co dodaje ten mod. Mm, Jak to dokładnie wygląda. Ok, ja sobie tutaj już wybrałem jakieś bronie takie podstawowe w tym, w tym Minecrafcie. I no jak widzicie, daje nam, czekajcie, zaraz wam pokażę tego więcej. Ok, tutaj są te rzeczy, co nam dodaje. Dodaje nam bro-, bronie, dodaje nam, e, bro-, bronie i zbroje. Po pierwsze emeraldowe, mm, obsydianowe, lapisowe, redstone'owe i kwarcowe. Oprócz tego możemy zrobić coś takiego jak super sword i super takie inne też narzędzia, e, które się robi z połączenia, e, golda i diamentu. I oprócz tego mam też puchary. Jak widzicie, tutaj ma, macie dokładne obrażenia, e, co daje dana broń. Ogólnie one mniej więcej są podobne. Tam widzę, e, tutaj masz emeraldowy i obsydianowy mają siedem i pół obrażenia. Tutaj redstone ma cztery, lapisowy ma sześć, kwarcowy też ma sześć, czyli redstone ma z tego najmniej tak naprawdę. I puchary. Puchary też służą jako broń i tu widzicie, mają dość duże obrażenia, bo jedenaście ma ten taki special cap i cup ma dziesięć i pół. Oprócz tego mają też efekty te puchary. Zaraz wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda. I też sierpy dają. Sierpy chyba jako zwykłe narzędzie mi się wydaje to jest. No i dobrze. Mm. No i dobrze. Ogólnie na stronie możecie sobie wszystko jeszcze doczytać, jeśli będziecie tym zainteresowani. O, ogólnie ostatnio zauważyłem, że sporo modów zaczęło się pojawiać i, i właśnie będę chciał też jakieś odcinki z tego zrobić. No i dobra, tu mamy na przykład świnkę i patrzcie, na przykład ten zwykły puchar podpala i zada dziesięć obrażeń, to jest naprawdę dość mocna broń, a ten puchar za to jakby zaznacza nam postać, jak sami widzicie. Zaznacza nam na przykład tutaj świnkę, kurczaka czy coś. No oczywiście to on jest mocny, bo to zadaje jedenaście obrażeń, więc tak naprawdę to szybko pada, ale tak to wygląda. No więc tutaj macie wszystko tak naprawdę, co, co daje ten, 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 ten mod. Jeszcze jest back of bone meal, to chyba jest jakaś, no nie wiem, co to jest. Aha, to jest po prostu tak, widzicie, na mączkę kostną chyba. Od razu chyba, no to, to jakoś tak działa. Jako mo-, mą-, mączka kostna, pewnie w tym można przechowywać, czy coś takiego. No mówię sobie jeszcze do końca też nie, nie, nie znam tego modu no w stu procentach, jakieś tam, wiecie, tyle co, co wam pokazałem mniej więcej. Mm. Ogólnie napiszcie, czy byście nie chcieli, może kiedyś jakiejś serii na modach. Ten mod w sumie byłby nawet taki spoko. Też inne będę wam pokazywał te mody. Yy, jakieś inne filmiki ogólnie mam zamiar też kręcić z um, V R-a, to już wcześniej mówiłem yy, kiedyś o tym. Yy, jeśli chodzi o serwer, tak, bo też osoby się różne pytają o serwer i w ogóle.
E, póki co serwera nie będzie. Póki co serwera nie, nie będzie. Mówiłem, że, miał, że będzie pod koniec kwietnia, no ale się, no powiedzmy się nie wyrobiłem, nie zrobiłem tego. I też jakoś ostatnio na Minecrafta jakoś tak dużej ochoty mm, też nie miałem. E, te mody są spoko w sumie do nagrywania, wydaje mi się, więc to będzie na kanale. No i jeszcze zobacz, no zobaczymy, co jeszcze tutaj, co, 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 co wykombinuję, co się będzie pokazywać, no ale no, więc wszystkich przepraszam, co czekali na serwer. Kiedyś pewnie będzie, nie chcę nic obiecywać. E, raczej na pewno coś wykombinuję, jak będę miał taką, wiecie, bo też nie chcę zostawić tego serwera, żeby był tak o, bo, bo tak i żeby na niego nie wchodzić. Poza tym też, no, ser-, utrzymanie serwera kosztuje, żeby to jakoś się trzymało. Na razie chcę rozwinąć kanał. Niedługo będzie tysiąc subskrypcji, jak on zacznie już zarabiać ten kanał, powiedzmy, będzie łatwiej na pewno taki serwer otworzyć, bo wiadomo, te koszty mimo wszystko jakieś będą powstawać z tego, z racji właśnie takiego stworzenia kanału, no ale nieważne, to już tam kiedy indziej powiedzmy. No więc liczcie, że filmiki będą częściej teraz się pojawiać, tak mi się wydaje przynajmniej. No i to było na tyle. Ja wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i cześć.